Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie test dysku. Dysku jednego z najszybszych na rynku do dnia dzisiejszego, ale także najszybszej wersji dysków w ogóle dostępnej od producenta Goodram. Tak szybkie dyski są praktycznie niezbędne dla grafików komputerowych, dla osób właśnie jakichś inżynierów, którzy potrzebują specjalistycznych programów, dla osób, które renderują jakieś projekty trzy D, ale także takie dyski przydadzą się też dla osób, yy, które po prostu grają, dla zwykłych graczy. Prędkości takiego dysku są ogromne, ponieważ wersja tutaj, którą ja posiadam, dwuterabajtowa, właśnie posiada prędkości do siedmiu tysięcy megabajtów na sekundę odczytu i aż sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt megabajtów na sekundę zapisu. Ten dysk jest także dostępny w trzech wariantach, jeśli chodzi o przestrzeń na dysku. Ja tutaj dostałam dwa terabajty, ale jest jeszcze dostępna wersja mniejsza, tańsza, czyli jeden terabajt w tym momencie w sklepach kosztuje sześćset, okolice dwudziestu dziewięciu złotych. dwa terabajty, tak jak ja, tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, no i najwyższa wersja cztery terabajty, okolice dwa tysiące trzysta złotych. Tak jak mówiłam, prędkości deklarowane przez Goodrama dla tej wersji, którą ja mam, czyli dwa terabajty, to jest właśnie odczyt siedem tysięcy megabajtów na sekundę, no i zapis sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt megabajtów na sekundę. No i ten dysk posiada w zestawie jeszcze kilka dodatkowych elementów w opakowaniu, czyli oprócz naklejek i samego dysku, na spodzie znajduje się także śrubokręt i wszystkie elementy mocowania do dysku. Jest także sześć właśnie śrubek, radiator aluminiowy, no i podstawka, można to nazywać sanki do dysku M dwa. Po zakupie tego dysku otrzymujecie gwarancję pięcioletnią, ale także jeśli chodzi o żywotność tego dysku, to jest określana na okolice dwóch tysięcy godzin. Warto też dodać, że format tego dysku jest to taki standardowy, najpopularniejszy, czyli dwadzieścia dwa osiemdziesiąt. Temperatura, z jaką może pracować ten dysk, wynosi do siedemdziesięciu stopni, więc ważne jest, żeby właśnie taki dysk odpowiednio chłodzić. Jeśli nie macie radiatora na waszej płycie głównej, no to na pewno trzeba zamontować właśnie tutaj radiator aluminiowy, który jest w zestawie. No i montaż tego radiatora, który jest w zestawie, jest banalny. Tutaj wystarczy odkleić folię z termopada z podstawki. Tutaj delikatnie należy wsunąć dysk, tak żeby pasował też do otworu, żeby później móc ten dysk przykręcić. Następnie z aluminiowego, solidnego swoją drogą radiatora wystarczy tutaj odkleić ponownie folię z termopada, a następnie docisnąć radiator do dysku i do mocowania. Ale to nie jest koniec, ponieważ jeszcze całość tego radiatoru do mocowania należy przykręcić, żeby po prostu ten radiator nie odpadł. No i do tego właśnie służy te sześć śrubek, które też jest w zestawie. Taki radiator oczywiście ma redukować znacznie temperatury tego dysku. Jeśli oczywiście chcecie zamontować ten radiator, ponieważ większość zapewne ma na waszej płycie głównej już radiator do dysku M dwa, więc opcjonalnie tutaj możecie wykorzystać radiator na płycie lub właśnie ten, który tutaj w zestawie. Na pewno nie należy korzystać z tego dysku, używać go bez żadnego zamontowanego radiatora. A teraz przejdźmy do prędkości tego dysku. Czy będą one takie, jakie deklaruje Goodram, czy może będą to prędkości niższe? Sprawdźmy. Na sam początek dysk pusty, więc zero zapełnienia dysku plikami i tutaj wykonałam prędkości dysku w Crystal Disk Marku, gdzie odczyt wynosi siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć megabajtów na sekundę, a zapis sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści cztery megabajty na sekundę.
I oznacza to, że prędkość odczytu jest nawet wyższa, ponad trzysta megabajtów na sekundę niż podaje producent. Swoją drogą zapis podobnie też jest odrobinę wyższy od deklarowanego, niż tutaj można byłoby się spodziewać. Dla porównania dysk zapełniłam prawie do pełna, czyli tutaj są prawie dwa terabajty plików, żeby właśnie zobaczyć, czy dysk utraci prędkości przy wyższym zapełnieniu dysku. I tutaj ponownie niespodzianka, ponieważ prędkości są nadal wyższe niż te, które deklaruje Goodram. Oznacza to bardzo pozytywne wyniki, lepsze niż te oczekiwane. Pamiętajcie jednak, że taki dysk osiągnie swoje pełne prędkości dopiero kiedy zamontujecie go na slocie M dwa pod P C I cztery zero, dlatego że jeśli zamontujecie pod trzy zero standard starszy, to po prostu prędkości tego dysku będą zaniżone. Oczywiście ten dysk będzie działał, natomiast prędkości nie będą takie wysokie, jakie osiągniecie właśnie na P C I cztery zero. Więc w dużym skrócie, przed zakupem takiego dysku upewnijcie się, jaki macie model płyty głównej i jaki to jest chipset, czy wspiera P C I pod generację czwartą, żeby właśnie taki dysk zamontować i żeby wyciągnąć pełne prędkości. No i też oczywiście możecie sprawdzić przy okazji chłodzenie takiego dysku, czy płyta główna ma radiator, czy chcecie użyć właśnie tego radiatora na M dwa, który jest na płycie, czy może tutaj zamontujecie, tak jak ja, według tej instrukcji, radiator aluminiowy, który jest w zestawie. A teraz jeszcze przejdźmy do temperatur buforu. Co to oznacza? Jest to nic innego po prostu jak obciążenie maksymalne tego dysku, czyli w momencie, kiedy cały czas przenosimy czy kopiujemy pliki. Dysk najpierw dla testów zamontowałam bez żadnego radiatora, żeby zobaczyć, jakie temperatury potrafi osiągnąć przy właśnie maksymalnym obciążeniu, czyli ciągłym przenoszeniu i kopiowaniu plików. Bez żadnego radiatora na tym dysku temperatury, jakie zanotowałam, to maksymalnie siedemdziesiąt dwa stopnie, co jest zdecydowanie za wysoką temperaturą. No i oznacza to, że właśnie temperatury pracy podawane przez producenta, czyli do siedemdziesięciu stopni, są tutaj zdecydowanie zawyżone, ponieważ tutaj widzimy, że jest siedemdziesiąt dwa stopnie pod maksymalnym obciążeniem. W skrócie oznacza więc to, że nie warto montować tego dysku bez dodatkowego chłodzenia, jak radiator na płycie, czy ten radiator aluminiowy, który jest w zestawie z dyskiem. Dokładnie ten sam test wykonałam z zamontowanym aluminiowym radiatorem z zestawu i tutaj temperatury najwyższe po długim czasie rozgrzania dysku pod pełnym obciążeniem to maksymalnie sześćdziesiąt dwa stopnie. Moi drodzy, podsumowując ten oto dysk, Goodram Iridium Pro w wersji dwuterabajtowej, prędkości, jakie uzyskałam, jak widzieliście, były znacznie wyższe niż te, które deklaruje producent, co jest miłą niespodzianką. Niezależnie czy dysk był pusty, czy można powiedzieć praktycznie cały zapełniony, czyli dwa terabajty prawie plików, te prędkości przekraczały te, które deklaruje producent. Więc w zasadzie jest to miła niespodzianka, ponieważ raczej przyzwyczailiśmy się do tego, że właśnie prędkości są odrobinę niższe niż te, które deklaruje producent, a tutaj wyszło jednak nieco na odwrót. Dużym plusem jest to, że jest tutaj właśnie ten aluminiowy radiator w zestawie, Jest on naprawdę prosty do montażu. Zresztą widzieliście według tego filmu, co pokazałam instrukcję, jak to zamontować, jest to banalne. Jeśli ktoś by nawet kupił ten dysk i chciał zamontować ten radiator, który będzie chłodził ten dysk, to jak najbardziej możecie posłużyć się właśnie tym filmem, moim materiałem, gdzie po prostu pokazałam, jak to zrobić. Co do samej ceny tego dysku, no jest ona odrobinę wyższa od konkurencji, ale w konkurencyjnych dyskach o tych samych prędkościach, o tej samej pojemności nie otrzymujecie tego aluminiowego radiatora, więc jak najbardziej tutaj ten dysk jest bardziej w kwestii do zakupu dla osób, które chcą mieć pewność, że dysk będzie odpowiednio chłodzony poprzez właśnie ten aluminiowy radiator, który zamontujecie. Standardowo na koniec w opisie pod tym materiałem umieszczam link do dysku w wersji jeden terabajt, dwa terabajty, ale także najwyższej cztery terabajty. Zapraszam też do odwiedzenia mojej strony internetowej w w w kropka sandra myślnik m kropka p l. No i w tym filmie już to wszystko. Widzimy się standardowo w kolejnych już niedługo materiałach. Do zobaczenia i cześć!